Druga księga królewska, rozdział czwarty. A pewna kobieta spośród żon synów proroków wołała do Elizeusza. Twój sługa, mój mąż, umarł. Ty wiesz, że twój sługa bał się pana, lecz teraz przyszedł wierzyciel, aby zabrać moich dwóch synów jako niewolników. Elizeusz zapytał ją, co mogę uczynić dla ciebie? Powiedz mi, co masz w domu, odpowiedziała, twoja służąca nie ma nic więcej w domu oprócz z pana Oliwy. Powiedział, idź, pożycz sobie naczynia z zewnątrz od wszystkich swoich sąsiadów. Naczynia puste, niemało. Potem wejść do domu, zamknij drzwi za sobą i za swymi synami i nalewaj do wszystkich tych naczyń, a napełnione odstaw. Odeszła więc od niego, zamknęła drzwi za sobą i za swymi synami. Ci przynosili jej naczynia, a ona nalewała. Kiedy naczynia były pełne, powiedziała do swojego syna, przynieś mi jeszcze naczynie. Odpowiedział jej: Nie ma już naczyń i oliwa przestała płynąć. Potem przyszła i opowiedziała o tym mężowi Bożemu. On powiedział jej: Idź, sprzedaj oliwę i spłać dług. Zresztą zaś utrzymuj siebie i swoich synów. Zdarzyło się pewnego dnia, że Elizeusz przechodził przez Szunem, gdzie mieszkała zacna kobieta, która zatrzymała go, aby spożył posiłek. Ilekroć wieznant tędy przechodził, wstępował do niej, aby spożyć posiłek. Wtedy powiedziała do swojego męża Oto teraz wiem, że ten człowiek, który tędy ciągle przechodzi, jest świętym mężem Bożym. Zróbmy mały górny pokój i wstawmy tam dla niego łóżko, stół, krzesło i świecznik i kiedy przyjdzie do nas, uda się tam. Pewnego dnia, gdy tam przybył, udał się do tego pokoju i tam się położył i powiedział do Gehaziego, swego sługi Zawołaj tę szumanitkę. Zawołał ją i stanęła przed nim. Wtedy mu rzekł Powiedz jej Oto troszczysz się i starasz się o wszystkie nasze potrzeby. Co chcesz, abym dla ciebie uczynił? Czy można przemówić za tobą do króla lub dowódcy wojska? Odpowiedziała. Ja mieszkam pośród swojego ludu. On zapytał. Co więc można dla niej uczynić? Gehazi odpowiedział. Oto nie ma syna, a jej mąż jest stary. Polecił więc zawołaj ją. Zawołał ją i stanęła w drzwiach. I powiedział. O tej porze za rok będziesz piastowała syna. Odpowiedziała, nie, mój panie, mężu Boży, nie oszukuj swojej służącej. Ale kobieta poczęła i urodziła syna. Po roku, o tej porze, jak jej powiedział Elizeusz. A gdy chłopiec podrósł, wyszedł pewnego dnia do swego ojca do żniwiarzy. I zawołał do swego ojca. Moja głowa, moja głowa. On zaś powiedział słudze, zanieś go do jego matki. Wziął go więc i zaniósł do jego matki i siedział na jej kolanach aż do południa, a potem umarł. Wtedy ona poszła na górę i położyła go na łóżku męża bożego, zamknęła drzwi i wyszła. Potem zawołała swojego męża i powiedziała: proszę cię, przyślij mi jednego ze sług i jedną oślicę. Pobiegnę aż do męża bożego i wrócę. On zapytał, po co chcesz jechać do niego? Nie ma dziś ani nowiu, ani szabatu. Ale ona rzekła, będzie dobrze. Osiedła więc oślicę i powiedziała do swego sługi, popędzaj ją i jedź. Nie wstrzymuj jazdy dla mnie, chyba że ci rozkażę. Wyruszyła więc i przyjechała do męża Bożego na górę Karmel. A gdy mąż Boży zobaczył ją z daleka, powiedział do Gerhaziego, swego sługi, oto owa szumanitka. Wybiegnij proszę na jej spotkanie i zapytaj ją, czy masz się dobrze, czy dobrze się ma Twój mąż, czy dobrze się ma Twój syn? Odpowiedziała, dobrze. A gdy przyszła do męża Bożego na górę, objęła go za nogi. A Gehazi zbliżył się, aby ją odepchnąć. Lecz mąż Boży powiedział, zostaw ją, bo jej dusza jest pogrążona w smutku. A Pan zataił to przede mną i nie oznajmił mi tego. Wtedy odezwała się, czy prosiłam swego Pana o syna, czy nie powiedziałam, nie oszukuj mnie, Wtedy on powiedział do Gehaziego, przepasz swoje biodra, weź moją laskę do ręki i idź. Jeśli spotkasz kogoś, nie pozdrawiaj go, a jeśli ktoś ciebie pozdrowi, nie odpowiadaj mu, połóż moją laskę na twarzy chłopca. Lecz matka tego chłopca powiedziała, jak żyje Pan i jak żyje twoja dusza, nie opuszczę cię. Stał więc i poszedł za nią. Gehazi zaś wyprzedził ich i położył laskę na twarzy chłopca, lecz nie było ani głosu, ani słuchu. Wrócił więc naprzeciw niego i oznajmił mu, chłopiec się nie obudził. Wtedy Elizeusz wszedł do domu, a oto zmarły chłopiec leżał na jego łóżku. Wszedł więc, zamknął drzwi za nimi obydwoma i modlił się do Pana. Następnie wszedł na łóżko, położył się na chłopcu, przyłożył swoje usta do jego ust, swoje oczy do jego oczu i swoje ręce do jego rąk. Rozciągnął się na nim, a ciało chłopca się rozgrzało. Potem wyszedł od niego, przechadzał się po domu, tam i z powrotem, po czym wstąpił do pokoju i położył się na nim. Wtedy chłopiec kichnął siedem razy i otworzył oczy. Wówczas zawołał gehaziego i powiedział: Zawołaj szumanitkę. Zawołał ją, a gdy przyszła do niego, powiedział: Zabierz swego syna. Ona więc weszła, upadła u jego nóg i ukłoniła się aż do ziemi. Potem zabrała swego syna i wyszła. Następnie Elizeusz wrócił do Gilgal, a w tej ziemi panował głód. Gdy synowie proroków siedzieli przed nim, powiedział do swego sługi: Wstaw wielki kocioł i ugotuj zupę dla synów proroków. Jeden z nich więc wyszedł na pole, aby nazbierać ziół. Znalazł dzikie pnącze i narwał z niego pełen płaszcz dzikich owoców. Potem przyszedł i wkroił je do kotła z zupą, bo ich nie znano. Następnie nalano tym mężczyznom do jedzenia. A gdy jedli tę zupę, zawołali: Śmierć w kotle! Mężu Boży! I nie mogli jeść. On zaś powiedział: Przynieście więc mąki. Wrzucił ją do kotła i powiedział: Nalej ludowi, aby jadł. I nie było już nic szkodliwego w kotle. Pewien człowiek przyszedł z balsa lisza i przyniósł mężowi Bożemu chleb z pierwocin zbóż, dwadzieścia chlebów jęczmiennych i pełne kłosy świeżego zboża. On powiedział: Daj ludowi, aby jadł, ale jego sługa zapytał, jak mam to położyć przed stu mężczyznami. Znowu powiedział: Daj ludowi, aby jadł. Tak bowiem mówi pan: będą jeść i jeszcze pozostanie. Położył więc przed nimi, a ci jedli i jeszcze zostawili. Według słowa pana.